Hejka. Hejka, hejka. Krótki filmik, naprawdę krótki. Parę minutek. Kilka ważnych spraw. Nie nagrywałbym nawet nic, bo po ostatnim wyjeździe, no to widzieliście, co tam się działo, co było kupione. Teraz jedenastego wyjazd jest. Yy, no to dopiero później coś tam może się wrzuci. Później dopiero w październiku, ale słuchajcie, nie mam czasu, nie wszystko oglądam w tym internecie, czasem rzucę na coś okiem, są tych filmików, tych filmików z tych zakupów różnego rodzaju powstaje tyle, że ciężko to ogarnąć. Ale do czego zmierzam? Dostaję nieraz ciekawe linki, bo jak ktoś uważnie patrzy, to widzi różne rzeczy, bo większość ludzi, mam takie wrażenie, że ogląda, ale nic nie widzi. Jeżeli patrzycie na te filmy, macie zamiar jechać do Niemiec po samochód, to czytajcie między wierszami i patrzcie na to, co widzicie i wyciągajcie wnioski z tego, co widzicie, a także z zachowań ludzi. Bo dostałem fajnego linka, obejrzałem filmik z zakupów kolegów na berlińskich placach. I to były zakupy chyba bodajże z pierwszego września. Zaczął, za, zaczął się filmik od kupowania yy, Skody Superb. Obejrzyjcie to, bo naprawdę warto. I wyciągnijcie, wyciągnijcie wnioski. Ja powiem tylko kilka słów, bo w ogóle dzisiaj powiem o autach uszkodzonych, słowo, i o zlecaniu, o zlecaniu kupowania samochodu obcej osobie. Tylko o tym. I to koniec. Tam myślę, że z dziesięć minut, piętnaście finito. Wracając do filmiku, który mi ktoś podesłał, obejrzałem, naprawdę super lektura. Można zabiście się pośmiać, aczkolwiek tam do śmiechu nic nie ma. No ja się, ja się mogę pośmiać, ale no ktoś, kto w taki sposób jest obsługiwany, żałosne. Zwyczajnie żałosne. Słuchajcie, wasze pieniądze jeździcie sobie z kim chcecie, ale naprawdę, na, nawet na YouTube, nawet nie na YouTubie, w ogóle jest dużo różnych y, osób, gdzieś tam nawet znajdźcie sobie w ogłoszeniach na jakichś Facebookach, na jakichś tam, kurczę, różnego rodzaju portalach można trafić na kogoś, kto się zajmuje tym profesjonalnie. Takim właśnie, taką pomocą, że na miejscu sobie kupicie auto. Na pewno są takie osoby. Bo to, co w tym filmie, no to, no to tylko zerknijcie, pier-, z pierwszego września filmik. Oglądaliście kiedyś, oglądaliście kiedyś, yy, czy nie, inaczej. Kiedyś w latach na początku dziewięćdziesiątych, bardzo, zresztą teraz też słyszę, że gdzieś tam po giełdach jeszcze próbują, ale bardzo modne było, jeździli po targowiskach, yy, takie szajki trzy, cztery, pięcioosobowe. Jeździli po targowiskach i grali w trzy kubki, w trzy karty, w różnego rodzaju takie gry. Zasada była taka, że takich trzech czy czterech delikwentów, jak już sobie upatrzyło ofiarę, To tak, jeden, jeden rozkładał karty czy kubki, dwóch robiło sztuczne, sztuczne zamieszanie. Yy, chodziło o to, żeby tak odwrócić uwagę człowieka, żeby go zakręcić i zwyczajnie wycyskać. To mi przypomina, to mi przypomina yy, kupowanie tej Skody. Super. Raz, że wątpię, żeby z dwa tysiące jedenastego roku samochód Skoda w kombi na sto procent było, była autem poleasingowym albo pofirmowym. Wątpię, żeby sto siedemdziesiąt tysięcy miała. Jeżeli ma, to super. To, to luks. Co do ceny można polemizować, bo czy ta atrakcyjna cena była dla mnie? Nie. Może dla kogoś tak. Ale ostatnie trzy Skody, Superb, czy Octavie, czy Insignie, jakie kupili ludzie, których znam albo którzy się ze mną kontaktowali, to żadna z tych samochodów nie miała oryginalnego przebiegu. Żaden z tych samochodów. W jednym przypadku Superb miał trzysta pięćdziesiąt, a na liczniku sto osiemdziesiąt, a w drugim przypadku nie wiadomo ile, bo dwieście siedemdziesiąt było rok wcześniej, a na liczniku też sto osiemdziesiąt. Słuchajcie, i nie piszcie mi bzdur, że w Niemczech nie cofają. Tak, w Niemczech nie cofają. Na komisie niemieckim, tam gdzie auto przyjedzie kupić Niemiec, nie cofną licznika, bo jeżeli sprzedadzą to auto z, z fakturą, z rękojmią, to by im pozamiatali ten komis. Tylko to, że te komisy są w Niemczech, jeszcze inna sprawa. Są takie komisy, które też prowadzą Libańczycy, Turki, yy, prowadzą i czasem Rosjanie, to różne nacje. Ale jeżeli to są komisy gdzieś w miasteczku ulokowane, pojedyncze, nie te takie boksy za siatkami, tylko pojedynczy komis i te komisy handlują z Niemcami, sprzedają auta z gwarancją, też mają podpisane umowy z firmami, które, które e, udzielają gwarancji i też takie gwarancje sprzedają. Na tym komisie też nie cofną szafy, bo też by im pozamiatali, bo Niemiec jakby sprawdził, że, że kupił licznik z, z, z cofnięty, to by zamietli tego Turka z tego placu. A czemu cofają tam? A, a dlatego, bo tam Niemcy aut nie kupują. Tam przyjeżdża Polak, Litwin, Ukrainiec, Białorusin i mają to w nosie, bo te auta idą na eksport, bez rękojmi, bez niczego, dlatego sobie mogą cofać i robić co chcą. I nie boją się, bo Polak nie zrobi awantury, że jest sto czy dwieście zdjęte. Kupi auto, pojedzie do Polski, no i finito. Jak to kupił ktoś na handel, to zdejmie szafę, a jak to kupi osoba prywatna i się dowie, że cofnięte, tak tu w przypadku chłopaków, co, co się okazało, że po sto do stu pięćdziesięciu tysięcy zdjęte, no to przełknęli pigułkę i tyle. No i trzeba z problemem się teraz barować. Nie wierzę, że ośmioletni Superb ma sto siedemdziesiąt tysięcy. Wiecie dlaczego? Bo jeżeli tam auto jest w atrakcyjnej cenie, jeszcze jest poflotowe czy poleasingowe yy, firma, bądź jest w atrakcyjnej cenie, kombi, tam auto, to na pewno nie ma sto osiemdziesiąt czy sto sześćdziesiąt tysięcy, tylko z trzystu zdjęte. Stąd ta atrakcyjna cena.
Ale to to mniejsza o tym, już kiedyś o tym mówiłem. Zobaczcie, zobaczcie. I druga sprawa, w tym samym filmiku nie czepiałbym się, ale to są takie tematy, których trzeba się przyczepić, bo ogólnie to powinienem mieć w nosie, z kim kto jedzie i co, i co tam się dzieje, ale no to, że ktoś tam se coś nagrywa, pajacuje, niech se robi, ich, jego sprawa, ich sprawa, bo tam jeszcze oprócz pana autora widać jedną postać, która, która też tam nieźle bryluje. Nie wiadomo, czy to jest znawca, czy, czy to jest jakiś, jakiś rzeczoznawca. Ja myślę, że rzeczoznawca, bo później jest taka fajna scena, gdzie panowie Fiestę yy, testują sprzęgło w Fieście. Ludzie, uśmiałem się do łez. Uśmiałem się do łez. Najpierw, potem wam powiem, dlaczego o tym mówię. Bo to ma związek z kupowaniem aut na zlecenie. Właśnie. I z tym, żeby co niektórzy oczy otworzyli. Najpierw wsiada, nie wiem, kierowca, rzeczoznawca, nie wiem, wsiada i stwierdza, że jest nowe sprzęgło. Stare nowe sprzęgło jest. Za chwilę debata jest, jak konsultacja medyczna to wyglądało, czy sprzęgło powinno brać od góry, czy od dołu, czy na środku, czy tak, no to, ta, no to chwileczkę. No przed chwilą było nowe, a teraz już nie wiadomo, jak, jak ma sprzęgło brać? Panie, panowie fachowcy. A co jeżeli to auto ma sto trzydzieści tysięcy, bo tam sto trzydzieści tysięcy ma ta Fiesta przejechane, papiery podobno są, no to co jeżeli ma sto trzydzieści tysięcy i sprzęgło chodzi poprawnie? No to jeżeli coś chodzi poprawnie, to znaczy, że jest nowe? No jak auto jest z trzynastego roku i sprzęgło chodzi jak należy, bo się nic z nim nie wydarzyło, no to sprzęgło może mieć sześć lat, tak? Że to nie znaczy, to, że chodzi coś dobrze, nie znaczy, że jest nowe. Tak jak ja mam te dziesięcioletni telewizor na ścianie i nie śnieży, to znaczy, że jest nowy? No ale dobra, na początku było nowe, potem już nie było wiadomo, czy jest dobre. Po konsultacjach okazało się, że jest dobre. I teraz do czego zmierzam? Zobaczcie, jeżeli, zobaczcie, jeżeli ktoś zleca kupowanie auta online, którego nie widzi i zdaje się na ludzi, którzy w taki sposób o takiej pierdole jak, jak sprzęgło debatują, no to zaraz, no to jak, jak oni to auto mają kupić i obejrzeć? Na chybił trafił? No bo ja czytam między wierszami, jeżeli widzę, że ktoś nie radzi sobie i z prostą rzeczą, <laughs> kurde, śmieszne konsultacje, no on potem oferuje usługę kupowania aut online. Słuchajcie, jeżeli chcecie zlecić, są chłopaki, działają auta z Niemiec, yy, Automotoserwis Channel. On nie sprowadza, nie kupuje, tak jak powiedział. Wozi i opiniuje samochody. Ale na pewno da wam kontakt do firmy, która się tym zajmuje i tam wam gówna nie, nie kupią. Na sto, na tysiąc procent nie kupią wam gówna. No i dlaczego? Bo są tyle, tyle na rynku i tyle w branży, że nie kupią wam tam chłamu. Facet pojedzie, obejrzy, a zna się, a wie o, o, co mówi, bo widział niejedno auto, widział niejedno auto rozebrane, widział niejedno auto porozkładane. Jak jest auto uszkodzone, to wie, czy to się warto wziąć, czy nie warto wziąć. No to wszystko już w jedną całość mogę połączyć. Tak samo auta uszkodzone. Jak auta uszkodzone ktoś wiezie, żeby oglądać auta uszkodzone, to musi się na tych autach znać, jeżeli pomaga w ich kupowaniu. Musiał przerobić kilkadziesiąt, kilkaset aut porozkładanych, wie, wie jak to, jak to się składa, jakie są koszty, jaka jest technologia składania czy, czy naprawiania danego uszkodzenia, jakie mogą wygenerować się koszty przy okazji. Ktoś, kto się tym zajmował, to wie, a ktoś zielony, no to co on może wiedzieć? Może kogoś na minę, minę wpierdzielić, tak? Tak to dokładnie wygląda. Także mówię, pomyślcie sobie, nie wierzcie ślepo w to, co, co internet pokazuje. Widzicie, że, że czasem ktoś twierdzi, że jest pasjonatem. Może jest pasjonatem, ale chyba pieniędzy. Bo na pewno nie, bo na pewno nie motoryzacji. A skąd, a skąd taki mój, mój wywód? No to podam wam prosty przykład. Jak jesteście, jesteście, jesteście pasjonatami fotografii, pasjonuje was fotografia, yy, zajmujecie się tym, czy wędkarstwo, to jak otworzylibyście kanał na YouTubie, to o czym byście otworzyli? O jeździe na rowerze, czy o wędkarstwie, albo fotografii? Na to też zwróćcie uwagę. Jak ktoś piętnaście lat prowadził kanał o dupie Maryni, a nagle od roku jest pasjonatem motoryzacji, ni z gruszki, ni z pietruszki, bo hajs się zaczął pokazywać, bo się hajs zgadza, bo, bo, akurat, bo się akurat temat nawinął. No jeżeli mnie pasjonują samochody, to mówię o samochodach, a nie o łowieniu ryb, ani, ani o jeździe na rowerze, tak? Na wszystko zwracajcie uwagę, trzeba czytać między wierszami. Jest dużo fajnych, fajnych tu kanałów, naprawdę, można się czegoś dowiedzieć. No, chwilka, bo mi tu ktoś bije. Jestem, jestem. Jest Kacper Wójcik, młody chłopak, ale widać, że yy, nie jedno auto widział rozebrane. Także pewnie wam chętnie pomoże w czymś.
No polecam ludzi, którzy widzę, że jak mówią o czymś, nie zawsze można się zgadzać ze wszystkimi i ze wszystkim, co się mówi. Ze mną się może ktoś nie zgadzać, ja się nie mogę czasem nie zgadzać, albo dajmy na to, yy, mam inne zdanie jak Kacper, czy mogę mieć inne zdanie jak ktoś, ktoś inny z jakiegoś tam yy, kanału. Ale to nie znaczy, że nie można porozmawiać i to, że ja mam inne zdanie, to nie znaczy, że ten człowiek nic nie wie. Bo ja mam po prostu inne zdania, inaczej bym to zrobił, ale jeżeli mówi, to widać, że mówi fachowo, że miał do czynienia z autami i że miał do czynienia z ich składaniem, z ich kupowaniem, ze wszystkim, bo, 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 bo to słychać. Nie musicie, mówię, ze mną jechać, czy mówię, i teraz zobaczcie, zlecacie, zlecacie zakup auta. Czasami to jest trzy, cztery, pięć tysięcy euro, nie daj Boże jeszcze, nie wiem, za dziesięć. Za, zakup auta, nie musicie tego zlecać mi, zlećcie to komu innemu, ale na Boga komuś, kto się zna. Bo to jest zakup samochodu, nie kupujecie pary butów, skarpet, tylko samochód, ludzie. Samochód może wygenerować jeszcze samochód nowej generacji, gdzie nawalone jest tego wszystkiego, może wygenerować takie koszty, jak, jak się kupi minę, że wam się wszystkiego odechce. To jeżeli ktoś by, ktoś by był e, znany z tego, że pokazuje twarz na YouTubie, to zlecilibyście mu wyrwanie zęba? No do tego zmierzam właśnie. To, że ktoś pokazuje twarz, to nie znaczy, że się na czymś zna. Dlatego odsyłam do takiego filmiku. Zobaczcie o prostej rzeczy, jaka jest debata, o czymś naprawdę yy, prostym. Jeżeli ktoś takich rzeczy nie wie, no to jak on się bierze i zakupowanie ludziom auta na zlecenie? No chyba coś jest nie tak. Mówię, mi tego nie musicie zlecać. Kupowanie auta komuś, obcej osobie za pieniądze, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy, to jest bardzo odpowiedzialna rzecz, bardzo odpowiedzialna sprawa. Naprawdę, to jest... Ktoś potem może mieć problemy z tego tytułu, jak, jak mu krostę kupię, tak? A tam sprowadza się wszystko, chichi, śmichi, yy, fajnie tu tego, zdjęcie, pach, już, już laweta, już, już leci, już gitara. Słuchajcie, jakby mi ktoś tak na jeździe próbnej, śmiejemy się, se żartujemy z chłopakami na wyjazdach, e, mało tego, jest nieraz taki humor, jest tyle śmichu, no ale to jest kiedy śmich, to śmich, ale jeżeli chłopak widać w tej Skodzie siedzi zestresowany, bo za chwilę ma wydać swoje jakoś ciężko zarobione pieniądze, widać, że się nie zna, pozdrawiam cię kolego, pozdrawiam cię kolego, mam nadzieję, że ta Skoda ma te sto siedemdziesiąt tysięcy przejechane, ale lepiej sobie leć na serwis, jak obejrzysz ten filmik, może nie, może ktoś ci podpowie, jedź na serwis i sprawdź sobie ten przebieg. A jak, a jak nie ma, a jak nie ma przejechane, no to nie wiem, wiesz, wiesz gdzie dzwoń. Do kolegów, co tak zachwalali.
Dokładnie tak. Widać, że chłopak, chłopak chce no, kupić sobie dobre auto. Jeden siedzi i bredzi o, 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 o dupie Marynie, a drugi kurwa, ale zajebi, kurwa, ale zajebiste auto, fajne, o, kurwa, moja, moja to ma ciasno tam, kurwa. Ten to dop-, tu to dopiero postać wyrosła. Z mchu i paproci. Radzę obserwować, bo, bo tandem jest świetny z tego, co zauważyłem. Powiem wam tak. Wiem, że chłopak nie ma siły przebicia, bo nie każdy jest, nie każdy, nie każdy jest heros. A jakby mnie ktoś tak pajacował z tyłu, jak jadę autem, to bym go po prostu wyciągnął z tego samochodu, a potem mu ten telefon wywalił. Bo kiedy jest czas, to jest czas na pajacowanie. Irytują mnie takie rzeczy i tyle. No i, i to wszystko. I mam prawo do swojego zdania. Dobra, piątek jest, trzeba się wyluzować. Także słuchajcie, zwracajcie uwagę, czytajcie między wierszami, kupno auta zlecajcie ludziom, którzy się na tym znają, bo to jest poważna sprawa, odpowiedzialna, bo to są pieniądze wasze, które chyba z nieba wam nie spadły. Eee, ja nie jeżdżę często, ja rozumiem, że no widzicie, no teraz jedenastego, jedenastego mamy, mamy komplet, jedziemy. Słuchajcie, we wrześniu już nie jadę, bo jadę na mały odpoczynek. Eee, w październiku dwa razy postaram się lecieć, w gr-, w granicach dziesiątego i w granicach dwudziestego października. Gdyby ktoś chciał, nie ma problemu. Jak jakieś tam są pytania, też zawsze pod mailem, pod filmikiem jest mail, na końcu też tam gdzieś jakieś zdjęcie samochodu wrzucę, tam jest mail wpisany. Później jest kontakt telefoniczny. Czymś tam mogę, mogę wam... Nie ma cudów na Niemczech. Słuchajcie, już nie ma cudów na Niemczech. Wytłumaczcie mi, dlaczego moi znajomi wpadają na Berlin, objeżdżają te place i teraz też chłopak dzwonił, bo akurat widział tą, widział tą ekipę kupującą te auta. Mówi: człowieku, nie było co kupić tego dnia. Ceny z czapki. Naprawdę, nie kupili nic. Nie kupili nic. Nawet nie było do czego przylepić parę groszy. Tak, żeby kupić dobrze, dobre auto. A tam się cieszą, bo auto pokupowali. No nawet głupi przykład. Ta Fiesta piątkę? Ani to titanium, ani nic. Z trzynastego roku w jeden sześć dieslu pięć tysięcy euro za, za, za Fiestę? pięć tysięcy za trzynasty rok to mógłbym dać, jakby to benzyna była. W jakimś fajnym, ani halogenu, ani nic. Gdzie tu, gdzie, gdzie, gdzie tu jest e, jakiś rarytas? trzynaste auta są po dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia dwa. Benzyny hulają po dwadzieścia cztery, pięć, a te są od dwudziestu, dwudziestu siedem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia. To jak ja mam za nią zapłacić dwadzieścia jeden czy dwa w zakupie z wózka, to kto mi tu za taką Fiestę dwadzieścia cztery, pięć tysięcy położy, jak ich tu, ich tu jest dziesięć stron w tych pieniądzach.
Za Mondeo z, z jedenastego, dwunastego roku w nafce, w dieslu dwulitrowym poniżej piątki się już płaci. A co dopiero za jakąś tam fieścinę. No nie, nie ma... No mówię, i ktoś jedzie i mówi, że nic nie mógł kupić, a tam obkupieni dziesięć, piętnaście, sto aut. Super, no zakupy idą jak ta lala. Nie wiem, ja nie wiem w ogóle. Słuchaj, ludzie się wyrwali nie wiadomo skąd, z czapki, nigdy się nie zajmowali handlem. Biorą jak leci, biorą tak, jak piętnaście dwadzieścia lat temu z auta się z placu brało. To oni, oni, oni biorą tak, oni się urodzili dopiero, urodzili się dopiero i zachowują się tak, jakby to było dwadzieścia lat wstecz albo piętnaście na tych placach. Jeżeli swoje pieniądze inwestują, niech sobie inwestują, niech im to potem stoi. Tylko po co kogoś nagabywać do, do czegoś, co jest kompletnie nieopłacalne? Bo tam nie ma, nie ma, nie ma cudownych miejsc w Niemczech. Ja nie jeżdżę też w żadne cudowne miejsca. Jest po prostu schemat, w jakim się kupuje i jak się szuka samochodu. Jest schemat, jest, trzeba mieć dużo szczęścia, raz są wyjazdy fajne, raz nie, raz są auta, raz nie ma. Tak to wygląda, no. Ale jechanie na najgorsze miejsce w Niemczech do zakupu samochodu, gdzie tylko raz na jakiś czas udaje się coś tam kupić i to mówię, kupują ludzie, którzy się na tym znają, zęby zjedli na handlu. I grzebanie w tych poflotówkach, pofirmówkach w dieslu, gdzie dziewięćdziesiąt procent ma cofnięte szafy, ludzie, dziewięćdziesiąt procent. Jeżeli tam pięcio-sześcioletnie auto stoi do sprzedania, poflotowe i cena wydaje się atrakcyjna, to szafa jest cofnięta na bank, jeżeli ma poniżej dwustu tysięcy, na bank. Tak to wygląda. Macie pytania? Nie chcę przedłużać już jeszcze o autach uszkodzonych, o autach uszkodzonych innym razem, bo planuję coś takiego, że, że przejedziemy się, jeżeli ktoś oczywiście będzie chciał, no to mogę coś takiego zorganizować, sam sobie pojadę, też coś kupię na place z autami uszkodzonymi, ale nie do Niemiec, no bo, bo nie do Niemiec. No ale to mówię, nie wiem, czy jak, jak ktoś będzie chciał, to może coś takiego się, coś takiego się jeszcze zorganizuje. Yy. W sumie miałem tylko na tyle do powiedzenia, bo mnie coś, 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 coś zmobilizowało, żeby ten filmik nagrać. Macie pytania, po prostu piszcie.